No hej moi drodzy, witam Was na weekendowych odcinkach zdrapkowych i będą one stały pod znakiem rywalizacji. Dzisiaj i jutro przygotowałem dla Was odcinki o wartości 70 zł, z tym, że dzisiaj więcej zdrapek będzie tańszych i takich maksymalnie do 5 zł, czyli mamy i zdrapki za złotówkę, za 2, za 3, wybrane zdrapki za 5 zł, a jutro podrapiemy sobie te od 10 zł zwyż. No i zobaczymy, które warto drapać bardziej, czy te tańsze, czy jednak te droższe. Także mam nadzieję też, że emocji nie zabraknie, także zapraszam do oglądania. No to zaczynamy od najmniejszej zdrapki. Odcinek dedykuję wszystkim tym, którzy te tańsze zdrapki lubią najbardziej. 14. Takiej liczby szukamy. Mamy 17, 16, 15 i tutaj 14 również nie było, czyli ta najmniejsza zdrapka niestety okazała się przegrana. Dobrze, no to drapiemy dalej. Przed nami super siódemka. Szukamy tej szczęśliwej siódemki, ale niestety tak, widzę, że takiej nie znajdujemy. Dobra, czyli to na bok. Weźmy sobie drugą zdrapkę za 2 zł, tym razem worek pieniędzy. Czy znajdziemy upragniony plik? No niestety nie udało się, czyli mamy też zdrapkę przegraną. Dobrze, to drapiemy dalej. Przed nami szczęśliwe linie. Teraz tak dla odmiany wersja żółta. Biedronka jest zaliczona. O, ale nie wiem, czy to jest dobry znak, jak pierwszy symbol się trafia. <laughs> Złoto mamy, dobra. I dalej kości. No i zbliżamy się do końca. Zostaje słoń. A taki gadzior nam tutaj w ogóle się nie trafił. Także zdrapkę mamy przegraną. Tak, a i oznaczenia. No patrzcie, 4 zdrapki wydrapane i póki co żadnej wygranej. Trzeba to odmienić i mam nadzieję, że tą zdrapką będzie dużo szczęścia. 4, 36, 2 i 29. I co mamy? 34, 6, 13, 28, 7 nie mamy. I druga linia 35, 3, 1, 11 i 18, czyli potwierdza się póki co dużo szczęścia dla lotto.
No to może jak już jesteśmy przy tych zdrapkach za piątaka, to drapmy sobie drugą i to będzie 250 tysięcy w banku. Mamy 2, 32, 33 i 17. Mamy 7, 21, 26, 35 i 16. Co dalej? 1, 18, 28, 14, 19 też nie ma. I kończymy powoli. 23 nie ma i 12 również nie. No, patrzcie, rywalizacja przebiega naprawdę w sposób fantastyczny, bo jeszcze żadnej wygranej nie ma. Także nic, tylko świętować. Drugi worek, druga gwiazda i druga siódemka. Tutaj również wygranej nie ma. Dobrze, teraz przed nami pensja. Może ona uratuje system. 24, 33, 6, 35 i 29. No niestety nie uratowała. Dalej zostaje bez żadnej wygranej. Dobra, królewska gra. Teraz przed nami szukamy diamentu. Perła. O proszę, mamy pierwszą wygraną na dzisiejszym odcinku. I pod diamentem kryje się 4 złote. Wow, i to jeszcze podwójna. No naprawdę. <laughs> Lotto, jesteś hojna. Przed nami krzyżówka. Pierwsza literka, może pierwsze dwie sobie zrobimy UE. Tak, na pewno E znajdziemy. U też już mamy. O, jest kaktus. Tutaj mamy Fryderyk. No i wszystko. J nam jeszcze dochodzi. No, jest zaliczona. No i dobra, póki co żadnego wyrazu nie mam złożonego, więc ostatnia tutaj literka O zadecyduje. O, teraz mamy dopiero pierwsze. Co tu dalej? O, tutaj mamy drugie. Anomalia. No i to jest wszystko. No niestety, na tych dwóch się skończyło, także krzyżówkę mamy przegraną. A nie, jednak jest jakaś wygrana, patrzcie. Tak, tutaj plus. No, jak zwykle. Ślepota. <laughs> Dobra, mamy drugą wygraną na odcinku. Krzyżówka dała właśnie takie 3 złote. Dobra, no to lecimy. Teraz przed nami ekstra pensja.
21, 15, 31 i 16. 14, wspaniale, 22, 33, 18 i druga linia. 23 też nie mamy, 17 i 3. Kolejna zdrapka niestety jest przegrana. No to może teraz król tutaj królewską wygraną nam zaserwuje i będzie finito. Gwiazda, klucz. Tutaj muszą być trzy takie same symbole dla przypomnienia. O, jest kwiat, ale niestety winogrono się dołożyło. O, jest niespodzianka. Mamy trzy koniczynki, czyli jest wygrana. I mamy tutaj... O moi drodzy, nie wierzę. Jaki strzał. Łocie, panie. 5 dych. No nie no, jak wygrywać to miliony, nie? I to jest mój rekord w tej zdrapce, bo takiej wygranej jeszcze nie miałem. Tak, VV, no proszę. No to jest to. Dobra, no to mamy wynik uratowany, można powiedzieć. I to jak? No rewelacja. Dobra, przechodzimy do mniejszych zdrapek. Przed nami lotek. Słonia niestety nie było, więc on idzie tutaj nam do pustaków. Teraz kocham zimę. Dawno tej zdrapki nie drapałem, więc może się naładowała w pozytywne wygrane przez ten czas. Mamy trójkę, mamy 32 i 33. 8, 28 i 31. Nie naładowała się, może dopiero będzie zimą dawać jakieś wygrane. No to lecimy dalej. O, owocowa eksplozja teraz przed nami. Ta jest wzięta w kiosku pod domem, nie w kolekturze, bo tam to już chyba 6 pustaków zaliczyłem. Więc no, żeby przerwać tą wspaniałą passę, to postanowiłem wziąć gdzieś indziej. Kiwi, jabłko. Dobra, dalej mamy borówki. No więc zobaczymy, czy to przyniesie oczekiwany rezultat. No i tak, moi drodzy, rezultat osiągnięty, bo mamy linię. No proszę. 6 pustaków trzeba było wydrapać, żeby wygrać chociaż jakąś jedną. No także dobrze, że kupiłem w tym kiosku. To jeszcze był ananas. O proszę, druga linia. No, dzisiaj się dzieje.
Moi drodzy, trzecia linia banany. Czwarta linia, ale zaliczam odcinek. No proszę, drugi będzie szczęśliwy. Tutaj mamy truskawkę, kolejna linia. To mamy co najmniej 15 zł, nie? Melonów nie było, gruszki nie było, kokosa nie było i arbuzów też nie było. Dobra, no to sprawdzamy, ale jestem ciekawy. Uwaga, uwaga. 3 zł. 3, 3, no to zaliczamy 15. 3 i 3, tak. Super, tak, NN to się też zgadza. No taka owocowa, taką owocową to ja szanuję, nie? Przyćmiło trochę tych pustaków wcześniejszych. No patrzcie, jak nam się tutaj teraz zaczął ten odcinek układać. Normalnie szok. Tyle pustaków z początku, a później sypią. No to co tutaj mój fast cash pokaże? No monety mamy, no proszę, jak się zdrapka odczarowała. No szok. Uśmiech oczywiście, nawet jak jest wygrana, to nie przeszkadza. <laughs> Super, pod monetami mamy piątaka, czyli kolejna wygrana dochodzi do naszego konta. No rewelacja. Dobrze, przed nami dużo szczęścia. Podejście numer 2. 17 i 12. Co mamy? Trójkę. No to nie jest dobry znak. Także zobaczymy, czy się potwierdzi. 24, 8, 29, 19 i 35. Potwierdziło się. Jak to jest, że ta zdrapka na premierze normalnie tak sypała, a teraz co nie kupię, to jest puste. Ja nie wiem, jak to się dzieje. Dobra, teraz kasa, kasa. 12, 36 i 34. 35, 4, 11. Nie mamy. 32, 13. Pierwsza linia bez wygranych, za to z obłokami. Kolejna. O, mamy 34. Jest wygrana. Super. 21, 31, 14 i 38. To co, drapiemy czy idziemy na okienka? Drapiemy. Jest piąteczka. Zobaczymy, czy okienka nam tylko powiększą jeszcze wygraną o jakieś portfele. No, portfeli nie było, ale jest wygrana. Powinno być te kontrolnych. No, gdzie one są? Są te. Dobra, to mi wystarczy. Jest piąteczka. No to już powoli się zbliżamy do końca. Zostaje ostatnia zdrapka za złotówkę. Kasa King. Mamy 100, mamy 2, mamy 15, mamy 5, czyli już praktycznie wszystko różne. No, dwójka tutaj nam też nie załatwia sprawy, czyli jest zdrapka pusta. Biały kotek.
Takich liczb szukamy właśnie, jak 29, 18, 35, 37 nie ma, 35, 41, 43, 32. Żadnej takiej nie zauważyłem, czyli to również jest zdrapka przegrana. No i drugie podejście do ćwierć miliona w banku i na końcu zostaną super linie dla takiego relaksu po tych wszystkich zdrapach. 19 niestety nie ma, 18 również, 6, 12 i 2. Co dalej? 29, 16, 13, 35 też nie mamy. I 28, 3, to jest 9, 32 i 23. Również zdrapka jest przegrana. No nawet jak się po dwie sztuki bierze, to jak się ma nie wygrać, to się nie wygra. Dobra, no to zostają super linie, numerek 47. Zobaczymy, czy jakaś wygrana się dla nas tutaj kryje. Motyl pierwszym symbolem jest jeden, tylko jeden, tak. A kolejnym klucz. Klucza już nie ma. Okulary, o, okulary mamy w większej ilości nawet, także dobrze. I popcorn. Czy też znajdziemy? Nie, tego już nie ma. Dobra, moi drodzy, zostaje ostatni symbol wygranej. Niestety póki co nie ma, więc zobaczymy, czy ten kwiat nam przyniesie wygraną. Niestety nie. Dobra, czyli linia przegrana, mamy B i N, R. Dobrze, zapraszam na podsumowanie. No i zobaczcie, ile tutaj pustaków się wydrapało, czyli jak zwykle no jest to element nieodłączny i to takiej ilości, że głowa mała. Ale tym się nie ma co przejmować, bo są zdrapki, które nam tutaj zrobiły wynik. Tą jedną zdrapką jest król, as, król, dama, 50 zł pod jedną linią, także jest to mój absolutny rekord, jeśli chodzi o tą zdrapkę. No i co do niej jeszcze? Mamy pięknie odczarowaną nową edycję owocowej eksplozji, bo tutaj wpadło 15 zł, czyli już mamy 65. Piąteczka w kasie, czyli tu już mamy cały wkład Odzyskany jest 70, tutaj mamy piątkę 75, 78 i 4, 82 zł, czyli 12 na plusie. Ale tak naprawdę wszystko dzięki tylko tej zdrapce, bo bez tego no to byłby spory, spory blamaż, nie? Dobra, test wyszedł pozytywnie, zobaczymy, co przyniesie niedziela, jutrzejszy dzień, także trzymajcie kciuki, żeby również owocny był wygrany, więc zobaczymy. Dobra, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Było długo, ale mam nadzieję, że się zrelaksowaliście. Do zobaczenia jutro. Cześć!